Podczas każdego występu ci zawodnicy narażają swoje zdrowie, nie myśląc o konsekwencjach.
We can fly, we can fly so high tonight. We will leave the world behind.
Trzymajcie stopy z dala od ziemi. Pro Bull Riders dwa tysiące dwanaście od poniedziałku do piątku o piętnastej i dziewiętnastej na kanale Extreme.
Well, who stole the cookie from the cookie jar? Number one stole the cookie from the cookie jar. Who me stole the cookie from the cookie jar? Then who stole the cookie from the cookie jar? Number two stole the cookie from the cookie jar. Now me stole the cookie from the cookie jar. Then who stole the cookie from the cookie jar?
Kinder Pingui to pyszna przekąska prosto z lodówki. Mleczne nadzienie między dwoma miękkimi biszkoptami pokryte chrupiącą czekoladą. Kinder Pingui. Fajnie zjeść po szkole.
Do każdego doładowania pięćdziesiąt procent ekstra.
Virgin Mobile jest w Polsce.
A dobra wiadomość. Mini Twister K F C tylko za trzy złote. Taki dobry? Za tak niewiele. Leć do K F C. Mmm, so good.
Masz złotówkę, kupujesz prezent, pakujesz i patrz. Wywołałeś lawinę euforii i to tylko za złotówkę, dzięki Orange. Odpakuj, szalej na Facebooku i innych portalach społecznościowych z BlackBerry Curve dziewięćdziesiąt trzy dwadzieścia za złotówkę. Jupila! Radość zmienia się z Orange.
Lubię to. I to lubię.
Far away from me, I'm counting down until the day I see your eyes in mine when you return again. You're everything.
Gdyby gwiazdka była jak internet w Play, to nigdy by się nie kończyła. Lubię to!
Kup nowy starter Play na kartę Lubię to z nielimitowanym internetem za zero złotych bez opłat i kodów. Play.
Przebajeczny wybór! Chcesz plus, trwa nadal! Chcesz krótką umowę, to proszę. Wolisz wielki rabat, to masz. A do tego nowość. Zestaw genialnych kanałów filmowych. Masz go w prezencie aż do sześciu miesięcy. Albo to w prezencie. Telewizor, albo tablet, albo netbook. O, albo jeszcze konsola. Jak zwykle niezwykle czarujący. Czekam na telefon od państwa cztery dwójki pięć zero. Cyfra Plus. Jedyna taka telewizja.
Mizie.